Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Dziś przedstawię i omówię dla Was miasto wróżek w grze Heroes of Might and Magic trzy, y, którym możemy zagrać dzięki platformie V C M I, dodając sobie właśnie tę frakcję jako jedną z modyfikacji. Przyjrzymy się, e, bohaterom tej frakcji, przyjrzymy się jednostkom oraz, e, budynkom, no i ich unikatowych cechom. Oczywiście też, e, zrobimy jakieś walki w praktyce, zobaczymy, jak to miasto sobie radzi i czy w ogóle ono ma jakiś sens e, w Heroes trzy. Oczywiście zachęcam Was na wstępie do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza po obejrzeniu tego materiału. Dajcie znać, jak Wam podoba się ta frakcja, no i do zostawienia suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dobrze, a więc co? Generujemy sobie mapę, wybieramy zamek, no i przyjrzymy się bohaterom. Na wstępie zobaczymy, jak to wygląda w tej frakcji. Dobrze, i mamy Wróżkolandia, tak się nazywa przyjemnie ta frakcja po polsku. No i mamy tutaj klasę bohaterów Wieszcz i Priestess. W zasadzie tutaj jest znaczna większość bohaterek, jest tylko jeden mężczyzna tutaj. No i dobra, mm, jakie tutaj są specjalizacje? Bohaterka, która ma specjalizację w sylfach, czyli jakaś tam jednostka, tutaj logistyka, księżycowy jeleń plus jeden kryształ, wróżki, płatnerstwo, zaklęta broń. Wszystkie jednostki otrzymują plus jeden do minimalnych i maksymalnych obrażeń. O! Ciekawe, ciekawa umiejka. Szlachetne wróżki, tutaj jest umiejętność, y, specjalizacja w leprekunach, inteligencja, talent magiczny, sybille, czyli jednostki, oślepienie, magiczna strzała, pierwsza pomoc, negocjacje, czyli dyplomacja i skryba. Wszystkie zaklęcia pierwszego poziomu w księdze zaklęć. O, to byłby bardzo mocny bohater na start. Praktycznie, no nie wiem, zawsze go bierzesz. Masz bohatera, który ma spowolnienie, który ma przyspieszenie, który ma V R-a, V R-fa, no masakra. Dobra, ale ja sobie wezmę tego Wajmona, dlatego że chcę zobaczyć, jak wygląda Leprekun w wersji bazowej i ulepszonej. To mnie ciekawi. On jest jeszcze specjalistą, nie? No dobra, no to jedziemy. Albo weźmiemy, czekajcie, bo i tak będę miał przecież Leprekuny, więc nie muszę go brać. Możemy wziąć tę bohaterkę, która da nam wszystkie czary pierwszego poziomu. Dawaj. E, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ogóle na mapie. Dobra, mamy Elrisę naszą. Tak wygląda zamek. W sumie spoko, powiem wam, że z zewnątrz ta budowla wygląda ok. Jak na zamki, które miałem okazję już, y, testować we V C M I. No i dobra, to jest Leprekun. Leprekun w wersji bazowej. I on po prostu ma krótszy kapelusz. Jak go ulepszymy, to pewnie będzie miał dłuższy. I takie skarpetki ma, takie getry jakby ok. <laughs> Ciekawe. Tutaj jest jakby rusałka zwykła, ale co zaraz będziemy w mieście patrzeć. Dobra, piszemy sobie kod na całą mapę i najpierw wejdziemy do zamku, nie kupując żadnej budowli. Tak wygląda zamek nierozbudowany. No powiem wam szczerze, że on wygląda jak taka pocztówka.
Typowo jakby ktoś pocztówkę z takich dawnych lat komuś wysłał, nie? Z jakiejś ze wsi czy z gór. <laughs> Pocztóweczka, nie? No i co? Tu kupujemy budynki. Tutaj kupujemy bohaterów, tu mamy jednostki, zaraz im się przyjrzymy. No i tu mamy naszego leprekuna. No dobra, wpisujemy kod na wszystkie budowle i zobaczymy co... O, i zmienił się zamek teraz, tak to wygląda. No i zobaczymy, co tu mamy. Gdzie będzie Graal w ogóle? To mnie ciekawi, musimy, musimy Grala znaleźć. To będzie Graal? Nie, to są aurory. To, o! Aura Wenus zwiększa tygodniowy przyrost jednostek o pięćdziesiąt procent, zapewnia pięć tysięcy sztuk złota dziennie i zwiększa moc bohatera garnizonowanego o plus osiem podczas oblężenia. Umożliwia wszystkim bohaterom opanowanie magii wody na poziomie eksperckim. No, to jest dobry Graal, ponieważ no poza tym bonusem, który każdy Graal w zasadzie daje, czyli zwiększony przyrost jednostek i złota, no to daje plus osiem e, mocy podczas oblężenia i jeszcze każdy bohater ma ekspercką magię wody, zobaczcie. O, zaczarowana broń, co to jest za czar? Zwiększa obrażenia zadawane przez przyjazną jednostkę o pięćdziesiąt procent, wow. Na takiego archa dasz to, czy na anioła to siedemdziesiąt pięć punktów obrażeń wtedy ma, no bardzo dużo. No dobra, moi drodzy, no to co? Wchodzimy najpierw w budynki, a zaraz sobie wejdziemy w jednostki. Zobaczymy, co tu w budynkach będzie. Pierwszy rząd no to jest klasycznie Kapitol, zamek, karczma, kowal. Kowal zapewnia twoim armiom namioty pierwszej pomocy. Okej. No czyli po prostu zwykły namiot. Ten kowal gdzie jest? Tutaj. Dobra, czyli zwykły namiot. Następnie mamy magazyn zasobów, który daje kryształ. Mamy gildię magów poziom pięć, czyli miasto mocno magiczne. Mamy stocznię. Jezioro Łabędzie. Gdzie tu jest to? Jezioro Łabędzie zwiększa szczęście wszystkich odwiedzających bohaterów o plus dwa. Ale do końca tygodnia, do pierwszej walki, czy permanentnie? Jeżeli permanentnie, to to jest mocny budynek moim zdaniem. O, tu sobie pływa. <laughs> Trochę taka wolna jest ta animacja, ale no śmieszne. Ej, no ciekawe to. Anno, okej. Dobra. I co dalej tutaj mamy? Eee, Jezioro Łabędzie, magiczny grzyb zwiększa produkcję wróżek o osiem, konserwatorium zwiększa produkcję słonecznych jeleni o trzy. No i dalej mamy po prostu jednostki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty tier, piąty, szósty, siódmy tier. No i co do jednostek, no to patrzymy, co my tutaj w ogóle mamy. Na pierwszym poziomie są wróżki. No jakby autor tej frakcji nie postarał się zbytnio, ponieważ no jest to jednostka z, z Fluxa, czy z wrót żywiołów. Chociaż wersja ulepszona ma bardzo fajny ten kolorek tutaj, taki oliwkowy można powiedzieć.
No i spoko, w każdym razie czym się charakteryzuje ta jednostka w ogóle? Wersja bazowa to jest po prostu dwa, dwa, jeden do dwa, trzy życia i siedem speeda i taka no bardzo słaba, a wersja ulepszona to jest trzy ataku, dwa obrony, jeden do trzy obrażeń, cztery życia, dziewięć prędkości, dwadzieścia procent szans na czar slow po ataku, dwadzieścia pięć procent szans na czar magiczny wieniec po ataku, lot, może latać. Nie jest to nic specjalnego, bo te wróżki z wrót żywiołów powstrzymują kontratak i to jest ich duża siła, a tutaj no dwadzieścia procent czar na slowa, no jest szybka jednostka, to na pewno to jest spoko i obrażenia jeden do trzy w sumie też nie są takie złe, jak na pierwszy tier. No dobrze, kupujemy. Następnie mamy tego Leprekuna, czyli tak jak mówiłem, po prostu wersja zwykła, też się aż tak nie postarali, ponieważ tylko ucięli mu kapelusz. I tu mamy siedem, cztery, trzy, cztery, piętnaście, a tu mamy osiem, pięć, trzy, pięć, piętnaście i może rzucić szczęście, czyli po prostu zwykły leprekun. Jednostka trzeciego poziomu to są słoneczne jelenie oraz księżycowe jelenie. Odporność na spowolnienie ma ta wersja, a ulepszona wersja ma jeszcze dwadzieścia procent szans na czar słoneczna moc po ataku. Jakieś nowe tutaj czary specjalne mają te jednostki, nie? No i dobra, jakie statystyki? dziewięć, sześć, cztery do siedem, dwadzieścia życia, siedem speeda, ok. Jednostka czwartego poziomu, mistrzynie sylfów. Yy, wersja bazowa dziewięć, dziesięć, siedem do dziewięć obrażenia, trzydzieści życia, siedem speeda. Wersja ulepszona jedenaście, dziesięć, siedem do dziesięć, trzydzieści życia, dziewięć speeda. I ona powstrzymuje kontratak. Jednostka czwartego poziomu, która powstrzymuje kontratak, jest już jak najbardziej mocna. Pod stałym wpływem czaru Air Shield. Uuu, no to jest super jednostka moim zdaniem. Na strzelaki coś wymarzonego, coś wspaniałego, jeszcze jest bardzo szybka, nie? I wersja bazowa też jest, też ma Air Shielda. To nie powinno mieć Air Shielda, bo to już jest za mocne. Ta jeszcze powstrzymuje. Ewentualnie powinna mieć powstrzymywanie kontry, ale nie mieć tego Air Shielda, nie? A tutaj powinien dojść ten Air Shield i by było super. No i dobra, jednostka piątego poziomu. Ojej, jak ona wygląda. Czarodziejka z, księży-, z księżyca, wróżkowe czarodziejki oraz Sybile. E, atak dziewięć, obrona dwanaście, dwanaście strzał, o jednostka strzelająca, dziesięć, trzynaście obrażeń, czterdzieści życia, sześć speeda. Troszkę wolna. E, ta ma osiem speeda i ma jeszcze pięć zaklęć. No i nieraz, czekajcie, ktoś mi mówi, że w komentarzach, że ja nie sprawdzam, co tu jest na dół. Okej, no to zaraz zobaczymy. To jest turbo nieintuicyjne moim zdaniem, jak te opisy są aż tak rozległe jednostek, no ale spoko. Mamy wróżkowe czarodziejki. Mm, no i tak, pięć czarów. Rzuca czar shield, rzuca czar bless, rzuca czar stone skin, czyli mamy trzy wymienione. Pełne obrażenia podczas oblężenia, czyli przez mury nie ma kary. Stworzenie nie ma kar w walce wręcz, atakuje z użyciem różany pocisk. Czy ten różany pocisk coś robi, to nie wiem. Dobra, wpiszemy kod na zasoby, bo nam się kończą.
Nam się kończą zasoby i po prostu zobaczymy, co tu jeszcze dwie jednostki nam zostały. Królewskie wróżki i szlachetne wróżki.
Zatem witaj w naszej społeczności.
Oho.
Listopad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dołączył do klubu.
Pozdrawiam na wi-, na odcinku listopad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> No dobra, mamy szlachetne wróżki, szesnaście, trzynaście, szesnaście do dwudziestu, osiemdziesiąt, e, sześć speeda, pięćdziesiąt procent szans na czar magiczny wieniec, dziesięć procent szans na czar pacyfizm po ataku. Może rzucić Counter Strike. Kontratak, okej. A tutaj mamy tak, siedemnaście ataku, czternaście obrony, szesnaście do dwudziestu dwóch obrażeń, sto życia, osiem speeda. W miarę solidna to już jest jednostka. E, sto procent szans magiczny wieniec, pacyfizm po ataku dwadzieścia procent, o dwadzieścia procent słabszy efekt czarów dla pobliskich stworzeń, czyli osoby, y, stworzenia, które pewnie stoją wokół niej, tak jak się próbuje korzystać z aury jednorożca, e, no to wtedy mają dwadzieścia procent mniej obrażeń z czarów i tak dalej, te efekty są słabsze. Dobra, zobaczymy ostatnią jednostkę, Aurora oraz Irysy. Aurory i Irysy. Mm, dwadzieścia cztery ataku, dwadzieścia cztery obrony, czterdzieści do pięćdziesięciu, dwieście pięćdziesiąt życia, szesnaście speeda, dość solidne staty. Może rzucić święte leczenie. Ciekawe co to jest. Jeżeli to jest jakiś resurrect, to mocne naprawdę. Król, e, wrażliwy na czar pogromca stopnia drugiego, może latać i to jest jednostka latająca. A tutaj mamy dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści sześć, czterdzieści, sto siedemdziesiąt pięć życia i dziesięć speeda. Jak na wersję bazową, to jest bardzo fajna jednostka siódmego poziomu. Lata i rzuca czar, i czar pogromca stopnia drugiego. No i dobra, zobaczymy sobie teraz te jednostki w praktyce. Hmm, czekajcie, czy ja mam tu jakąś nieulepszoną wersję? A nie, bo jest Archanioł. Jakby tak oceniając mm, portrety, no nie są na najwyższej jakości, na najwyższym poziomie te portrety. Ewentualnie portret jeszcze do trójki, do tego jelenia jest spoko, ale to, to i to, nie dość, że to jest do siebie w ogóle bardzo podobne, to no nie wiem, jakoś tak odbiega moim zdaniem trochę od tej stylistyki herosów. Jeszcze to może by uszło w miarę. No, ale nawet nie wiem, czy ten i ten model to nie jest to samo, tylko po prostu pozmieniane kolory, nie? Bardzo podobne. No dobrze, wejdziemy w jakąś walkę. Daj mi na przykład to. Yy. Ale model bohatera spoko. Często w tych zamkach, mimo że te frakcje nie są jakieś super, to model bohatera robi robotę często. No dobrze, zobaczmy jak te jednostki radzą sobie na polu bitwy, jak one tu wyglądają w ogóle. No na polu bitwy na przykład ta Aurora wygląda ładnie. Nie ma zbytnio dobrej animacji, ale wygląda ładnie. Okej, ja mogę rzucić jakiś czar, ale to nie wiem, czy ktoś musi zginąć, bo ona może rzucić czar święte leczenie. Ciekawe co to jest. No to polecimy naszą rusałką. Ta jest pod wiecznym wpływem czaru Airshield, więc też fajnie.
Ło, ona masowego shielda rzuca. Czyli ona co rundę rzuca nowy czar pewnie. Później rzuci błogosławieństwo, a później stone skina. Ciekawe, czy jakby miał z niej jedynki, czy by był powielony shield po prostu. Zaraz to sprawdzimy. Okej. No i zaraz zobaczymy też święte leczenie, nie? Ta była strzelająca. Ten ma jakiś czar też. Ale na swoich może rzucić. Counter Strike, okej. O Jezu, jaka animacja. <laughs> Tak! Ona ma resurrecta. I tylko raz chyba, ale, ale dużo w ogóle ona tego wskrzesiła. Ciekawe, ile ona wskrzesza życia z tego. Slow! No, no, no. <laughs> Ale zabawa. No, na tego slowa ona ma dwadzieścia procent. I zobaczymy, czy ja mogę znowu użyć tego wskrzeszenia, nie? Na niej. Nie, już nie mogę. Raz na walkę, okej. Czyli to jest tak, taka umiejka trochę jak Archanioł, nie? Le- święte leczenie. No dobra. No, no okej. Dobra, zobaczymy. Uuu, animację, animację ruchu ma fajną, czekajcie. Mm, nie map scroll, tylko bitwa. Zmniejszę sobie tu animację. Fajną ma taki teleport, jak w Dragon Ballu, to mi się podoba. Okej. No warto też zobaczyć właśnie sobie te animacje, jakie są. Ło, idzie. Zaraz zrobimy jeszcze jedynki z tych jednostek, zobaczymy właśnie, jak one się buffują. Dobra, bitwa, tu sobie możemy już ciut przyspieszyć. Okej, tu już nie mamy wejścia. Zablokowałem sobie. No dobrze, to była ta jednostka, to musimy pousuwać parę, żeby zrobić sobie miejsce. Ale ta Aurora, ciekawa jednostka, no. Ja wam powiem tak, że te miasta z V C M I, no może, jeżeli chodzi o wygląd, nie wyglądają czasami najlepiej, nie? Ale one mają niezłą koncepcję. Jakby poprzerabiać te niektóre rzeczy, na przykład dodać tu jakieś inne jednostki, takie miasto wróżek. Z zewnątrz w ogóle to jest spoko, nie? Ale tutaj na górze jest dodany obiekt, yy, ta altanka, która daje ten, <laughs> która daje doświadczenie na terenie Konfluxa. Z Heroes dwa chyba to w ogóle jest wzięte. <laughs> No śmiesznie to akurat zrobili. Dobra, zobaczymy, co te jedynki zrobią. Bless. Aha, a te już nic nie rzucają, okej. Czyli tak yy, u czarodziejów, u enchanterów. Spoko.
No dobra, coś takiego. Zaczarowany mieczyk. Uuu, jaki dzwonek, ty. Ale jej animacja mi się bardzo podoba, fajną ma animację. Dobra, moi drodzy, cóż, to by była frakcja Wróżkolandia. Powoli nam się kończą już te zamki V C M I, nam zostało jeszcze parę na krzyż. Jaka Wróżkolandia jest, każdy widzi. Dajcie znać w komentarzach, jak wam podobał się ten zamek. Jeżeli chcecie sobie pograć w te zamki V C M I, to zachęcam do odwiedzenia strony V C M I kropka e u, pobrać V C M I i nic więcej nie potrzebujecie. Tam z poziomu launchera wchodzicie w zakładkę moc i po prostu sobie włączacie, jakie miasto chcecie. To w zaledwie kilka sekund ten zamek już się pobiera. W tym materiale to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, tak jak powiedziałem, zostawcie komentarz i zostawcie suba. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się. Siema!